El Falangista, Głos Prawdy. 11 listopada w Warszawie doszło do zamieszek. Dziś, po kilku dniach od nich, można bez problemów powiedzieć, że to była prowokacja. Jednak możecie nie wiedzieć, jak było, gdyż mogliście zostać zmanipulowani przez media. Zacznijmy jednak od początku. 11 listopada jest dla Polaków najważniejszym dniem, Dniem Niepodległości. Dlaczego akurat ten dzień? Do I wojny światowej Polski nie było. Ziemie polskie były zajęte przez Rosję, Austro-Węgry oraz Niemcy. Niepodległość odzyskaliśmy dzięki tej wojnie, którą przegrali wszyscy zaborcy. W 1917 roku w Rosji doszło do rewolucji bolszewickiej, a kilka miesięcy później ten kraj został wypchnięty z Europy Środkowej przez Niemcy i Austro-Węgry i dodatkowo pogrążył się w wojnie domowej. Jeden problem z głowy, pozostały jeszcze dwa. Austro-Węgry jesienią 1918 roku rozpadły się. Z kolei 11 listopada 1918 roku ostatni z zaborców, Niemcy, skapitulował przed Antantą. Tego dnia w Warszawie, zajmowanej przez Niemców, powołana przez okupanta Rada Regencyjna reprezentująca Polaków przekazała władzę nad polskimi siłami zbrojnymi jednemu z największych polskich bohaterów, Józefowi Piłsudskiemu. Z kolei ludność cywilna rozbroiła okupacyjne wojska i wyzwoliła miasto. Jak widać, 11 listopada jest datą szczególną. Co roku 11 listopada narodowcy organizują w Warszawie Marsz Niepodległości dla uczczenia tego ważnego dla nas dnia. W tym roku, jak i w ubiegłym, byłem na nim i mogę powiedzieć, że teraz było spokojniej niż rok temu. Najpierw powiem, co ja na tym marszu widziałem. Zaczęło się od przemówień zaproszonych gości. Potem marsz ruszył. Po drodze organizator poinformował o spłonięciu tęczy na placu Zbawiciela. Nie powiedział dokładnie, że została podpalona, więc myślałem, że przyczyną spłonięcia było zwarcie elektryczne. Potem, niedaleko ambasady putinowskiej, marsz na żądanie organizatora zatrzymał się. Policja coś mówiła przez megafon. Była daleko, więc nie słyszałem co. To było dla mnie dziwne, gdyż policja miała być nieco oddalona od maszerujących. Porządku miała pilnować specjalna straż marszu. Otrzymałem wówczas informację, że władze miasta rozwiązały marsz, organizator jednak poinformował, że nie rozwiązał marszu. Wtedy zobaczyłem płonącą budkę strażniczą przed putinowską ambasadą. Dostałem też wiadomość o zamieszkach koło skłotu na ulicy Skorupki oraz na placu Zbawiciela. Idąc dalej, tłum był ściśnięty. Ludzie mówili, że policja atakowała od tyłu oraz że od przodu zablokowała marsz. No, ja to nic nie widziałem, więc nie wiem, czy tak faktycznie było. Organizator apelował o zachowanie spokoju. Po pewnym czasie było już spokojnie i bez problemów dotarłem na miejsce zakończenia marszu. Po drodze mijałem budynki rządowe ochraniane przez policję. Moim zdaniem na marszu było około 100 tysięcy ludzi. Jedyny większy incydent, jaki zaobserwowałem, to pożar pod ambasadą putinowską. Co z kolei mówiły media?
Zamieszki na ulicy Skorupki oraz na placu Zbawiciela i podpalenie budki pod ambasadą. To tematy w wiadomościach. Media ukazały tłum jako bandę chuliganów. Teraz komentarze. Zarówno ulica Skorupki, jak i plac Zbawiciela nie znajdowały się na trasie marszu. Ci, którzy tam rozrabiali, od marszu się wcześniej odłączyli. Widziałem film, jak kilkadziesiąt osób pomimo apeli Straży Marszu przerywa ich kordon i ucieka z manifestacji. Ale to było tylko kilkadziesiąt osób, a w marszu udział brało 100 tysięcy. Co więcej, zamieszkujący skłot ludzie zostali ostrzeżeni przez policję o możliwych atakach na obiekt. Jednak, co ciekawe, później policji tam nie było. Plac Zbawiciela i podpalenie tęczy. Podobno niedaleko w radiowozie siedzieli policjanci, jednak nie zareagowali. Ani gdy podpalono tęczę, ani gdy atakowano strażaków, którzy ją gasili. No i temat dnia. Podpalenie budki pod ambasadą putinowską, określane nawet przez niektórych jako atak na Rosję. Widziałem film, na którym kilkanaście osób przewraca, a następnie podpala budkę. Ale również tutaj to było mało osób. Ciekawa też jest kwestia ochrony budynku. Później widziałem ochraniane przez policję budynki rządowe. Podobno ambasada była ochraniana z przodu. A z tyłu gdzie spalono budkę? Dlaczego tam nie było policji? Może o to chodziło, żeby sprowokować zamieszki? Jeden z opozycyjnych polityków, Witold Waszczykowski, uznał przeprowadzenie marszu pod ambasadą putinowską za prowokację. Faktem jest, że historia relacji Polski i Rosji to historia wojen i konfliktów, w których większą krzywdę ponosili Polacy. Wielu Polaków odczuwa niechęć do Rosji. Jednak oddzielajmy władze Rosji, putinowców, od rosyjskich obywateli. Na Marszu Niepodległości wystarczyło kilka osób, żeby spalić budkę. I zarówno pod ambasadą, jak i przy wspomnianym już przerwaniu kordonu strażników marszu wystarczyło kilka osób, żeby wstrząść rozróbę. Kolejnymi mieli dołączyć. Na szczęście wielu nie dało się sprowokować. Kim byli ci rozrabiający? Oni na pewno nie przyjechali do Warszawy, żeby uczcić Dzień Niepodległości. Zamaskowani chcieli tylko rozrabiać. Oni nie znają symbolu daty 11 listopada oraz piękna niepodległości. Byli dowodzeni przez prowokatorów. Władzom właśnie chodziło o przedstawienie uczestników marszu jako chuliganów. Dlaczego? Władza boi się aktywności obywatelskiej. Proszę Państwa, w Polsce rządzą nie Polacy, ale banda marionetek na usługach obcych państw. Z kolei uczestnicy Marszu Niepodległości sprzeciwiają się podległości. Kto odpowiada za zamieszki?
Z pewnością policja popełniła poważne błędy, nie ochraniając skłotów na ulicy Skorupki czy całej ambasady putinowskiej. Ale rząd znalazł swojego winnego. Prawo i Sprawiedliwość, największą partię opozycyjną w Polsce. Hej, ale zaraz. Przecież PiS miał własne uroczystości w Krakowie. Marsz Niepodległości został zorganizowany przez narodowców, którzy z PiS-em mają niewiele wspólnego. Ale coraz więcej osób sprzeciwia się rządom Donalda Tuska. PiS ma szansę na zwycięstwo w wyborach parlamentarnych za 2 lata i na odsunięcie Tuska od władzy. Tusk broni się po prostu swoją metodą. Co złe, to wina PiSu. Słowa rządu zresztą powtórzyły putinowskie media. To nie PiS odpowiada za zamieszki w Warszawie, tylko nieudolna, może na żądanie, policja oraz chuligani. Jednak chuliganów było zaledwie 100. Tych, którzy wiedzą, czym dla Polaka jest data 11 listopada, którzy normalnie maszerowali, nie powodując żadnych zamieszek, było 100 tysięcy. Ale media, w większości prorządowe, wiedzą swoje. I jeszcze jedno. Po spaleniu budki pod ambasadą putinowską władze od razu przeprosiły Rosję. Gdy kilka dni później w Moskwie narodowi bolszewicy zaatakowali ambasadę Polski, no na szczęście nie było strat materialnych, władze w Warszawie milczały. To jeden z dowodów, że Polska nie jest naprawdę wolna. Jednak ludzie mają dość takiej sytuacji. Dlatego co roku coraz więcej osób bierze udział w Marszu Niepodległości. To są prawdziwi Polacy, którzy znają sytuację polityczną w Polsce oraz wiedzą, czym dla naszego narodu jest data 11 listopada. Wierzą, że Polska znów będzie wolna. El Falangista, Głos Prawdy.